No co, lecimy nexcik!
Czasami trzeba Kongo.
Tak jest.
Może impostor? Nie.
Znowu ten
Ja... Nie no, na urodziny...
ale
Na urodziny nie mogę dostać prezentu nawet.
No.
Tragedia.
Nagle mam dziwne wrażenie, że jestem impostorem, ale mogę się mylić. Gdzie jest ryba? Puszczę muzyczkę. Albo Michel.
Nie, to Michel.
To Michel puszcza muzyczkę?
Ta, Michelini.
Oj, światło!
Oj, dobra, ryzyk fizyk.
Ty, ale szybko poszło.
Boink!
Kurwa. No i dobra, zrobione. Gdzie mamy dalej taski? Siemano.
Siema. Puść mi coś!
To nie ja! Ja nie umiem.
A to nie ty, kurde, myślałem, że Michela słyszę. Przepraszam, Legion. To mi zaśpiewaj.
Może innym razem.
O. Come on, man. Dobra. Idę dalej w takim razie. Wszystkim. Get.
A,
Nad, nadwrażliwy,
A co to za zbiorowisko?
Przestań się przejmować, zacznij żyć chwilą, Antery, wszystko będzie dobrze, no. Wszystko się ułoży, zacznij żyć chwilą. Ciesz się życiem, no. Jesteśmy na statku, lecimy sobie, wiesz, lecimy sobie w nieznane, w przestworza.
Dobra, piny włożone do dziury.
W
Pa, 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 pa. A co ty tu?
W życiu piękny są.
Pompuję.
Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Nic się nie martw. Na mnie nie patrz.
Do dupy.
No wiesz co?
Co?
No wie...
Na raz, dwa, trzy! Kongo to my!
Nie. Kurwa. Ja pierdolę.
Okej, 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 dobra, przyznam, przyznam, okej, to było, to było akurat zabawne. Skojarzę mi się
No było.
Okej, no, nawet nie jestem zły.
A kto, kto był drugim?
Szczerze, E, mi, no jak to kto?
Kto cię zabił?
No Michel i Multi.
A.
Okej, nawet, nawet nie jestem jakoś szczególnie zły, kłamać nie będę. Kurwica. A mogłem kliknąć, no, ale byłem tak w ogóle zaskoczony, że nie zdążyłem tego kliknąć.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Co? Nie spodziewałem się, no. Dobra. Bywa i tak.
Muszę zrobić statek. Kukę.
Ja uważam, że powinniśmy używać Kongo jako takiego hasła. Że na I bam.
Tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Tak, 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 tak.
W ogóle to, to kamerą, nikt nie znaleźli.
Ech.
Tu mi co? Nie uwierzysz!
A jednak nie.
No co, porobili.
Oho! Oho!
Dlaczego, dlaczego wy staliście przy tych ciałach i tego nikt nie zgłaszał?
Oho.
Ja...
Oho.
Rybson szedł stamtąd!
Rybson, Rybson, Bladi, ale
Rybson! Czemu szedł?
<laughs> Nie, biedny
chyba.
Rybson, czemu szedłeś od ciała i nie
ryba.
Nie, nie, Bladi, ty też tam byłeś.
zgłosiłeś tego?
Ty też tam byłeś.
A jak mogę, a jak kurwa ciała
A właśnie, że nie do
Nie
zabić?
końca!
odwracaj, nie odwracaj psa ogonem, kurwa.
Właśnie, że nie do końca!
Nie widziałem.
Ja ci powiem, jak była sytuacja. My sobie z, z Janinem elegancko w elektryku tam naprawiamy repu repu, bo światło,
Rybson zawsze jakiś impostorem zawsze wpierdala.
A nie z Anteriasem?
światło było zgaszone.
Mylisz, ej!
Nie, co ja gadam, z Anteriasem, masz rację.
Anteriasem byłeś i już skłamałeś, kurwa.
O, pomyliłem się.
O, pierwsze kłamstwo!
No, dobra, bo, bo zobaczyłem Janinę pierwszą, no to myślałem, że i z nim byłem, ale faktycznie z Anteriasem byłem.
Pierwsze kłamstwo!
Dobra, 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 Anterias, możesz coś powiedzieć, halo?
No, więc byliśmy sobie w elektryku.
Oczywiście, oczywiście.
Oho.
Kto kogo
Niestety.
Czyli zaczęło się od to był zwyczajny dzień.
zagadywał w tej, tej trójce? Kto kogo zagadywał? Bo dwójka zagadywała trzeciego, żeby nie zobaczył ciało.
Bladi Anteriasa!
Nie uwierzę, jakiemu... No, nie uwierzę, jaki
Ja cały czas byłem z Anteriasem, on
Tak.
Kongo zrobił mi multi.
pokazałem mu w sensie życia.
<laughs>
Czyli zagadywali, czy cię
Ale to nie może...
Ech.
I wtedy
zagadywali?
Trochę tak, trochę
Głodny już jestem.
pojawił się Rybson.
tak. Ale
Poja bo, ale on przyszedł, on przyszedł ze storage'a.
Wow! Lukrecja Angela Raid, dziękuję!
Pojawił się Rybson. Ja się pytam,
Dziękuję, Angela z
Dobra,
co on robi tak samotnie
Rajda.
ale mam
Witam.
chodzi?
solucję tej, tego morderstwa.
Dzięki, Angela!
Macham.
Rozwiązałem to.
Dzięki!
Doktor Watson.
No.
Widzisz, podwójne, podwójne podziękowania dostałem.
Anterias z Bladim zajebali z zimną krwią Legiona i
O Boże,
O
Ortisa i
nie zabiję, nie myśl
kurwa!
zagadywali
to!
To nieprawda.
Rybsona, żeby tylko nie popadał w głowę.
Co za kłamstwo!
siedemnaście sekund na
Kłamstwo!
Temu zapobiegłem.
głosowanie! piętnaście sekund!
To tak, ogólnie...
czternaście sekund! Kogo?
Kogo?
Kogo głosujemy?
Rybson, Rybson zabił!
Anterias, Anterias First.
Rybson, Boże, nie wierzę, no!
Andreas? Dobra,
Anterias jest...
Anterias First, a potem Bladi.
Zobaczycie, że Anterias jest
a co? Dobrze.
A co? A jeśli nie Anterias, a jeśli nie Bladi,
niewinny!
A co jeśli?
to
Przejebane zginąć na samym początku.
Dobra, jestem, jestem chory i przychodzę
O!
Patrzcie na to i...
No i wyrzucili Anteriasa biednego.
Ej!
<laughs>
No właśnie!
Bladi, Bladi, Bladi i Rybson, Bladi i Rybson.
Ja pierdolę.
Nie Bloody
Tak?
Bloody Rybson.
Rybson, tylko kłamiesz!
Dobra, idę taski zrobić, bo nie ma co. No albo i nie idę.
O! A propos.
To tak.
No i Bladiego wywalą teraz, nie?
Proszę by zagłosować na Rybsona, bo on szedł z wyjścia ciała.
Ładny timing mieli? Czy ja wiem?
My siedzieliśmy razem z Anteriasem w elektryku.
<laughs> Właśnie był, był window, żeby zgłosić, ale byłem tak zszokowany, że zabił, że nie zauważyłem.
No.
Oj.
Jeżeli Rybson, to
Tak!
Szybki double i
musi być
Rybson, szedłeś od
koniec.
trójka obok ciała.
ciała! To był Rybson!
Multi i kto jeszcze raz?
Przegracie, przegracie.
Multi i e, Michel.
Jak
O Jezu, no to
No.
przegramy, kurwa?
Nie przegramy,
Kukę namintuje gierkę.
Przegramy,
szedłeś, szedłeś od
G G.
No.
ciała!
No.
Dobra, stop, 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 stop.
Szedłeś od ciała!
A skąd, a kogo chcą
Nie głosujcie jeszcze, nie głosujcie jeszcze.
No, no dobra, dobra.
wywalić teraz?
Rybsona albo Bladiego chyba.
Chyba Rybsona, nie jestem pewien.
Dobra, chodźcie do
Patrz, ej, ej, ale ja ci powiem, ale
No nie, naprawdę?
Śmierdzi.
Ta.
powiem ci, jak wygląda sytuacja. Z Anteriasem siedziałem w elektryku.
Czekaj, powącham tylko.
Z Anteriasem siedziałem w elektryku, nie miałem jak możliwości zabić.
To i tak będą po kolei każdego wywalić, w końcu trafią. No jest to jakaś opcja.
Wychodzę i tutaj Rybson przychodzi sobie ze storage'a, jakby nigdy nic, to go zagadałem.
Aha.
A potem wy znajdujecie ciało w
Wszystko fajnie, tylko że...
Ale ja nie
storage'u.
Dobra, Bladi.
mogłem zrobić kabla, no, przyznam się.
Mam nadzieję, że twój kurwa posłucha
Ale to musiałeś mieć wspólnika, który uciekł.
Przyznam się, przyznam się.
Papa.
Ja widziałem te ciała.
Kogo? Kto? Kto? Kto?
Jest
Kogo?
Bladi, Bladi.
Ja na Rybsona głosuję, ja nie.
Oho.
to!
No i to, przegracie to!
Chyba lekki trolling wjechał.
No na Rybsona! To jest jedyny
Ja widziałem te ciała.
Ja pierdzielę.
sensowny ruch!
I na Bladego zagłosują.
Ja widziałem te ciała, ich nie zgłosiłem.
Ja ci staram się u- u- zaufać, ale nie wiem, kurwa, bo to co mówi, bo ja
Nie, mówię ci, mówię.
Dobra, zobaczyłem, że jak...
No.
Ale bo ja
Tak, ale w ogóle jak multi zawsze mówi, że ja nie wiem, ja nie wiem, to znaczy, że to jest on. Zawsze.
No, no, no. Jak on jest pewny siebie, to jest crewmate'em.
Zaraz powiedzieć, że dobra, easy.
Ale ja, Bladii, e, Anterias też zaczął
Tak.
To nie miałoby totalnie sensu.
spierdalać.
Anterias był niewinny. My, Anterias mnie bronił. Anterias był po mojej stronie. Tak, Anterias był po mojej stronie.
No nie wiem, no to Bladii pierwszy pik, czy co robimy?
kamery.
Ale miał, bo ma wspólnika ma.
Zapomniałem.
Ja kukę, ja kukę widziałem,
No, nie wiem, nie wiem kogo.
Czekaj.
kurwa!
O bogowie, co za niestrzał.
Przepraszamy. Co to się dzieje w końcu?
Jestem na plus czy na minus?
Dwa, trzy. U, U.
Co?
Aha.
No ile, a ile jest?
Siema, bladii.
A ile procent?
Siema.
Czekaj, bo kukę, bo kukę...
Poczekaj, kto jest tym zdrajcą ostatecznie?
Multi i Michelini.
Detektywem na świecie.
No, trochę tak.
No już koniec, już G G.
Jeszcze nie G G.
Co się dzieje?
Ja natrafiłem na te dwa ciała.
Ta, teraz Rybsona wywalą i koniec.
Nie.
A Rybson jest y, dobry.
Ta.
Tak.
Ja, ja jestem, ja jestem Nie, ja ale, ale fakt jest taki, że Rybson spierdalał, tak?
Ty dopiero jak ja zawołałem.
Przed tymi ciałami. Czy co?
Ja, ja, nie, nie, Rybson wszedł do tych ciał, bo ja
zgłosiłem, ja nie
Czyli czy oni właśnie wygłosowali trzy błędne osoby?
Dwie.
Dokładnie.
Ja
Nawet jednego taska nie zrobiłem, jak byłem tutaj.
Powiem szczerze, jestem, jestem naprawdę zaskoczony. W sensie, to jest wyczyn.
Tylko człowiek chory może zabić innego susa.
Przypominam, Kuka się nazwał detektywem przed tym wszystkim.
Nie,
No powiem ci tak.
Kukę, miałem, miałem, Kukę, mogłem cię zajebać. Zaufaj mi, słuchaj tego.
Gdzie jest karta?
Mogłem cię zajebać.
A ty byś już chciał stópki patrzeć, co?
Nikogo nie było.
A co robisz? Nie złapię się.
Dobra, makarenę kiedyś zatańczymy przecież.
Ding dong.
Rybson, ty nie jesteś Batmanem.
Tylko muszę się nauczyć najpierw.
Jestem.
Ja nie umiem takich rzeczy.
Ja cały czas stałem w mroku. Jak masz storage, ja stałem na tych ka kartonach. Widziałem, że to był Kukę.
Bruno Y P L, Dziena zapalała. Siemano.
Dobra, Rybson, Rybson out. Jestem niewinny, ludzie!
<laughs>
Gotham dopiero zobaczy, jak Batmana zabraknie.
Ja pierdzielę.
Ja nie,
Nie no, ale to jest niesamowite.
No ma rację, no.
Dobra.
Zagłosuj na Kukę.
Są najgorsi na świecie.
Dobra.
Pytanie, kto, kto
Nie!
No kto, no kto, no kto.
No musimy kogoś. No myślę,
No i nieźle, to koniec.
Ja pierdolę. Tak, koniec, koniec.
Ej, powiem tak, jestem pod ogromnym wrażeniem, nie?
Ładnie.
Co jest?
Ja pierdolę, no porobili.
Nigdy nie widziałem tak chujowego rozegrania, naprawdę.
Nic się nie stało, przecież było zajebiście.
Nie oddał.
Nic nie stało, no.
Nie, znowu krew na to. Kurwa, no ja
Dobra. No, każdy by chciał.
No nie, no kurde, kto tak robi?
Nie wychodź!
Dobra, to chuj, to klikam.
Rybson, czy ty nas zamknąłeś?
Ja pierdolę.
Rybson, co ty knujesz?
Nie, No, no.
Nie, spokojnie, bawmy się technologią,
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, spierdalam stąd.
Nie mogę oddychać. Potrzebuję powietrza. Siema.
Panowie, ja coś wam zdradzę.
Może lepiej nie.
To nie powiem. Dobra, jeździmy.
Dobra, tym razem mnie nie zabił. Ale kto wie, co będzie później.
Kto to? O, siema, Legion.
Nie? A, to ty, dobra.
Nie, ja czysty, ja czysty, czysty, czysty. Rącz, rączki mam tutaj.
Tak, tak mi się wydaje, bo mnie nie zabiłeś ostatnio.
Rączki mam tutaj.
Znaczy przed chwilą.
O,
O nie.
Kurwa.
O matko, nie uwierzycie, co się stało!
Nie
Co się stało?
Co się stało? Boże, na moich oczach Ortis skręcił kostkę i po prostu umarł.
Masz rację, nie wierzymy.
Tak było, generalnie wszystko widziałem. Rybson... Ryb... Tak było, pamiętam. Rybson z Ortisem bawili się w ganianego i nagle Ortis się wypierdolił, bo się potknął o kabel, który akurat przeciągał się koło elektryka. Widziałem to. I się, no, i no, zre- rozjebał się ogólnie.
A ja mam Mam krew na dłoniach.
Tak.
Na moich małych, brązowych łapkach.
Rybson to wszystko widział. Rozjebał, rozjebał się o sterczący kabel na podłodze. To się często zdarza.
To co, chyba sam skoczysz do otchłani kosmicznej.
Niestety.
Coś mam dziwnego na głowie?
Sale, sale są tutaj bardzo niebezpieczne, Janie.
O kurwa.
Trzeba uważać, jak się biega.
Ej, co to jest? Ja pierdolę, widzowie, co ja mam na głowie?
Ja patrzę na każdy swój krok.
Aczkolwiek, czemu zabiliście znowu solenizanta w jego urodziny, ja się pytam.
Kto?
No właśnie, kto?
Jak nie streamer, to solenizant, no.
No, Rybson, możemy pójść, możemy pójść na luźny układ. Darujemy ci życie, ale musisz zdradzić swojego kolegę.
Patrzcie, oni się namawiali.
Ej, Antares jest
Dobra, to chodź, to chodź.
Oni się namawiali
się tam.
To chodź, chodź.
we dwójkę, Michelini z Anteriasem, namawiali się. W... Oni się namawiali z tyłu.
Michel mi powiedział, że jest impostorem.
Nie no, Nie, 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 ty powiedziałeś dla kontentu
Michel mnie zabrał i powiedział, że jest impostorem.
Dobra, Mich Wotę Michelini.
znowu. Dla kontentu znowu mi powiedziałeś, że jest impostorem.
Dobra, prosto, a potem Anterias, a potem Anterias.
Dobra. Cieszę się, że tu są sami mądrzy ludzie.
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Ty no ni na nic nie zagłosujemy w końcu. Michel, ja nie jestem, ja nie jestem, mogę to udowodnić.
Ja też mogę ci udowodnić.
Przepraszam, <laughs> cokolwiek kliknąłem.
Dobra, mamy szczęście.
Dobrze, wszystko...
To
<laughs>
No nie.
niezbyt dobrze.
Ona jest stylish, ona ma vibe, Barbie, Barbie.
A kurwa!
Prąd nie tyka elektryka. Pyk, pyk, pyk. O!
O, ale jesteście zarąbiści w naprawianiu światła! Dobra, Ry Rybson, musisz jeszcze...
Nie wychodzimy. Dopóki nie ustalimy, kto jest killerem, nie wychodzimy stąd.
Okej, dobra, to może się skupmy i ustalmy to.
Dzisiaj zamontowałem żyrandol w domu.
Dobra. Ktoś musi być Rybson. Kto może być killerem? Na pewno to wiesz.
Ktoś musi zamykać drzwi.
No chodźcie, chodźcie.
No, Rybson, musisz wiedzieć.
A otworzyłeś już?
Dobra, dopóki, dopóki, dopóki nie dogadamy, kto jest killerem, nie wychodzimy stąd.
Znowu!
Dobra, chodźcie wszyscy do drzwi, chodźcie wszyscy, wszyscy do drzwi, wszyscy do drzwi.
Dobra, musimy to ustalić.
Chodźcie.
O kurwa.
O, o
<laughs>
Co się stało?
bogowie, co się stało?
Jezu Chryste!
O bogowie!
Matko!
Przytrzasnęły go drzwi!
Ja pierdolę, co jest?
Ej, widziałem, co się działo, widziałem, co się
Widziałem, jak
Widziałem, jak te drzwi go kurwa
stało.
Czy,
Drzwi go po prostu
zniszczyły!
czy jego własne zatrzasnęły?
roztrzaskały!
Jego drzwi zatrzasnęły!
Tak! Tak, przytrzasnęły go na miazgę, drzwi na pół poleciał!
Wzięły się tak jak...
Nie, chwila i nie było, normalnie stał na drzwiach, jeb!
Dobra, chłopaki, kurwa.
No okej, czyli najprawdopodobniej impostor już nie żyje?
Ej, chyba wiecie kto to.
Impostor już nie żyje, bo
No tak, no wiem.
Tak!
statek jest nawiedzony. Statek jest nawiedzony, więc impostor musi już nie żyć.
Tak!
Kto był impostorem?
Tak! Nie wiem.
No właśnie, to już dwóch nie musi nie żyć, zostaliśmy sami.
Czyli, czyli, wychodzi na, czyli wychodzi, na, wychodzi na to, że Ortis był impostorem, który się potknął, umarł i teraz nawiedza statek w miejscu elektrykala. Ma to wszystko
Tak!
Nie, Rybson,
sens.
Ma to sens.
Rybson, widziałem, jak wyciągasz, kurwa, nóż do chleba i zapis zabiłeś.
To wszystko ma sens!
Widziałem to. Ty i Bladi.
Nie, nie, nie! Drzwi!
Ja widziałem
Nie, nie!
Ja jestem za tym, żeby zagłosować na ducha. A każdy wie, kto jest duchem.
Którego?
Nie no, obudźcie się, obudźcie się, obudźcie się, to Rybson z Bladim, halo.
Okej.
No kurwa, otwórzcie oczy, otwórzcie wreszcie oczy.
O, no i rozjuszyłeś mnie teraz! No i rozjuszyłeś mnie teraz!
Co? Rybson z Bladim?
<laughs>
Mogę!
To niemożliwe.
No. No nie, no w życiu to ja bym przecież nikogo nie zabił, no.
Legion, oddaj swój głos.
No dałem, no.
Legion, nie oddawaj.
Ła.
Le
No nie wyszło.
<laughs>
Niestety, Rybson. Nie wyszło tym razem.
Znaleźliśmy ducha!
Nie.
No. Dziwne, że on był. Wszystko było zbiegiem okoliczności.
Ciekawe, kto jest drugim.
Ale czemu tylko jeden został?
No właśnie, to też mnie w sumie ciekawi. Technicznie.
No bo jeszcze jeden został.
Technicznie mnie to bardzo ciekawi.
On mówił, że, że...
Legion, powiem ci tak, no gdybym, gdybym był impostorem, to nie zgłaszałbym
A kto był drugim? A Rybson był, Rybson był czy nie?
No Rybson był!
leżącego Ortisa. No musisz mi
Nie podchodź do
Był!
uwierzyć, Legion.
mnie.
Był, był, był!
No. Tak, Ortis był. To tak, wiem jak to wszystko wygląda, wiem jak to wszystko wygląda, ale jeśli mnie teraz wygłosujecie, popełnicie...
Dobra. Bladi. Zróbmy to jak mężczyźni. Poczekaj, poczekaj, zróbmy to jak mężczyźni. Ty się przyznasz, wyrzucimy cię za burtę i wszyscy będziemy szczęśliwi.
Ale właśnie nie! Właśnie nie! To gra się nie zakończy!
Poczekaj, zrobiłeś dość złego.
Nie! Wszystko było zbiegiem okoliczności, że te osoby umierały.
Możesz to wszystko naprawić, możesz to wszystko naprawić, tylko się przyznaj.
Oprócz Multiego, on został zamordowany z premedytacją.
Posłuchaj, i tak, i tak, wypie- i tak wylatujesz, ale możesz wylecieć z czystym sumieniem.
Zauważcie! Ale poczekaj, mogę powiedzieć, mogę, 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 mogę powiedzieć?
Masz jeszcze szansę oczyścić sumienie na koniec.
Ale mogę powiedzieć, ale mogę, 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 mogę! Tu, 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 chcę coś powiedzieć, chcę coś powiedzieć, chcę coś powiedzieć, mogę? Patrzcie, jak Ortis zginął, to zgłosiłem ciało. W tym czasie zginął Multi. Ktoś musiał go zabić.
Kukę, detektywie,
No Rybson, a to
Nie, nie, mówisz,
co tu się
self-report z twojej
Ja...
widziałem to
dzieje?
strony.
wcześniej.
Kukę, nie jesteś najlepszym detektywem, wiemy to z poprzedniej rundy. Ja nie wiem, czy to jest...
Oczywiście, ale teraz moja intuicja się nie myli.
<laughs> Będzie, zobaczycie, jak to się... Ja nie... Wiesz, że jak on mnie wyrzuci, to weźmie...
No to ja ufam jego intuicji.
No.
Nie, nie, poczekaj, dobra, dobra, dałeś do myślenia, dałeś do myślenia.
Nie, nie. Patrzcie, ej, no. A? Dałem do myślenia.
Okej, okej, dałeś do myślenia.
No.
Kto zagłosował? Legion zagłosował pierwszy i nic nie mówi.
Tak.
No właśnie.
No bo wszyscy wiemy na kogo.
Na kogo? Na kogo? Na kogo?
Na kogo?
Nie na mnie, właśnie nie.
Na ciebie!
Bo mówię.
Może na ciebie?
Na mnie?
Jak się pokazuje palcem?
A może to ja?
Nie no, dajcie spokój, w następnej na mnie.
Yy, ten dolny i palce przy kontrolerze.
Tak, musisz palec wyciągnąć.
I tak robisz tak.
Tak, i wyciągasz palec.
O.
I pokazujesz.
Dobra, czyli na kogo? Hej, nie chowaj się, widzimy cię.
Hu. Nie no, chyba skip, co nie? Bo nie wiadomo.
<laughs>
No, ja bym skipnął tą rundę.
Tak, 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 skip, skip.
Jeden zabójca jest wśród, wśród nas, więc
Dobra, musimy zrobić zadania.
Kurde no.
Skip.
jeśli mnie wygłosujecie, to przegramy to.
Przepraszam, nie wiem. Dobra.
Uff, mało brakowało.
O kurwa.
Mało brakowało.
No nie chcę zginąć, no.
Spanikowałem, przepraszam.
Legion, spokojnie będę o ciebie dbał w tym, w tym, w tej rundzie.
<laughs> Nie, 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 nie chcę, nie chcę.
Dobra.
No, Legion, będę się dbał.
Janina, czekaj na mnie!
No.
Kurwa.
Legion, będę o ciebie dbał, spokojnie.
<laughs> Nie, nie, dziękuję, dziękuję.
Przestań się denerwować, jest tylko jeden impostor już. Chodź tu, przystojniaku, chodź.
Halo, policja!
Halo?
Będę o ciebie dbał.
Kto tam jest?
No chodź, Legion.
Halo, ja! Ja, ja nie...
No, no.
Brońcie mnie przed nim!
Dobra, chodź, Legion, porobimy zadania.
Nie!
Chodź, Legion.
Nie, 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 nie!
No chodź, zadania porobimy.
Nie! Otwierać!
No.
No i zamknęli, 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 zamknęli.
Dobra, nie wiem, co, co, co to, co za panika.
Co? Nas?
Tak.
No i teraz jesteśmy sam na sam.
Ej!
Uh, prawie mnie zabił, już mnie gonił z nożem.
Ej, bo nasz potencjalny impostor gdzieś pobiegł.
Dobra, to...
I serce mnie boli.
No, pięknie.
Okej.
Mam zawał.
On na pewno przy którymś czeka, nie? No i kurwa, zostałem sam i zginę, nie? No chuj, jak zwykle. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest! Raz, dwa, trzy.
No nareszcie, Legion, ile można czekać, jak to zrobisz w końcu?
Dobra. No nie, no, kurwa, zostaw mnie, zostaw mnie, no weź, no daj spokój.
No, Le Legion, przestań, przestań, no przecież cię nie zabił Legion, no.
No daj spokój, jesteśmy kolegami, no przestań.
No Legion, no, Legion, nie wiem, o co ci chodzi, przecież ci krzywdy nie zrobię.
No nie, no. No weź kogoś innego, no.
No, chodź Legion, porobimy trochę quest tych tasków, co ty na to?
Jak kogoś zabijesz, to nikomu nie powiem.
Co ty na to? Taski, co ty na to?
No to dobra.
Taski, co ty na to? Jakieś taski luźne?
Dobra, dobra. Dobra.
Chodź, porobimy taski, będzie fajnie, chodź, chodź Legion, chodź, chodź, chodź.
Idę, idę, idę.
No chodź, taski porobimy, będzie fajnie.
No idę, idę.
O, tu mam przystawić rękę, muszę. Dobra, zaczekaj chwilę. Szybkie przystawianie ręki. Dobra, task zrobiony. Tu jeszcze sterownię, poczekaj, jeszcze posteruję sobie troszkę. To nie jest takie proste, bo trzeba umieć... O, coś zgasło światło. Zaraz tam pójdziemy, Legion, zaczekaj chwilę, tylko taska skończę.
Dobra, dobra.
Dobra, teraz się ma. Dobra, chodź, chodź Legion, idziemy.
Szybkie repu repu. Prawda? Prawdopodobnie w tym czasie ktoś zginął. Tak jak obstawiam. Musimy patrzeć, tu mam taska, ale to później. Chodź. Chodź.
Gdzie ty jesteś?
Muszę każdą grę wygry...
No.
Ja pierdolę.
O.
Ej, ja myślałem, że serio Bloody jest.
To było kurwa łatwe, nie? Ja pierdolę.